Witam was bardzo serdecznie, jestem Kostek bez Kostek, a tu kolejny odcinek z symulatora demolki, tak. Zrobiłem sobie kilka razy misję, mam więcej kasy. I sobie kupiłem tam jeden z tych młotów pneumatycznych, ten szerszeń czy coś w tym stylu. Chociaż nie wiem, czy ja to na tamtym odcinku kupowałem, czy nie. <laughs> Może tak, <laughs> ale nie pamiętam. I dzisiaj sobie kupimy... A zobaczymy sobie, co sobie kupimy. <laughs> No. Już trochę na drugim zapisie przesz- przeszłem tej gry. I ten... Tutaj to brakuje... Trzeci typ? No a co tam? <laughs> Mhm. Czyli nie może być ten... Prętem by dotrzeć miejsce, no. Aha. Czy nic nie może tutaj być tak bardzo naruszone? Mm. Ciekawe, jakie to daje moc. No super skok. O. Tutaj. Tu. Tu. Aha, bo to na każdy ten, ale zobaczymy, jak to to. Wow! Ole dupło. Ja. To już zrobimy. Miło. Tutaj damy. Mhm, to słabsze, ale i tak rozwali wszystko. Tak? Tak. No. Cóż. Proszę czekać. Czy nie wiem, właśnie na odcinkach to nie jest tak napisane chyba zawsze. dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące. Idziemy, kupujemy coś dalej. Mm, może na sobie kupić chyba... Kup. Kup. <laughs> No i czterdzieści cztery tysiące. Co? Co? Aha, żeby sprawdzić, które ten, zniszczyć, które nie. A to już ten. Yeah!
No chyba tak najlepiej. Oj, tutaj sobie ten? Tutaj obniżamy, dobra. No to co? No i potem to, okej. Łop. Nie, słabo. Okej. Czyli lekko uderzyłem jeszcze w to. <laughs> Myszka. Za mało miejsca dla myszki. A nie lepiej? No to dużo czasu zajmie, nie? A na przykład... No, już tu chciałem, kurde. Dobra. Uuu, i teraz? O ja! To poleciało. <gasps> Jak taki mały skraweczek, lol! Lol! Uhuhuhuhu. Tym pozbieramy. Śmieszne to jest też. Dobra, tak. Czy... No coś tu jest. Nie! Nie! <laughs> Jeju. Tak się kończy zabawa ładunkami wybuchowymi. Ale tą kulą burzącą to strasznie długo. O nie zapomnę samouczkę. Pójść na samouczkę? Dobra, pójdę. Dobra. Niech będzie. Pouczę się. Tak, tak. To jednak tak zrobimy chyba. Coś w tym guście. No i teraz, dawaj. What the hell, nie umiem takim czymś niszczyć. No co ja robię?
No zniszcz się. O. Co i to tyle? Całą mam zniszczyć? To teraz tak zrobię, wydłużę ten, ten, albo po prostu o. Dobra, co tam? Zaliczone. Idziemy dalej. Dobra. Uuu. Yeah. Umpa, umpa. Jak zahaczyłem pięknie. No, niszcz się. No, zniszczyło się znakomicie. O. Uuu. Lol, jaka kamera śmieszna. Aha, okej. Ogarniam. Tak ciężko to wbić. To to? Nie, to to. Nie, to nie to. <laughs> Ale to co, spróbujemy. To jest chyba to samo co tamto, podobne przynajmniej. Tylko że tutaj... Nie, też chyba ten. Tylko żeby nie spadło na tory. A czasu mam mało. No to jakoś... Mi przynajmniej tak się średnio podoba ta kula. Fajnie niszczy w ogóle, ale powinna więcej chyba zniszczyć niż takie. Teraz się jak najszybciej ten... Da się najszybciej to zrobiłem. Może trzeba normalnie, ale no jak? No, powiedzmy.
Jestem.
Dobra, już przywitał się ładnie robot. I niszczę ten.
No.
A zapomniałem wyłączyć mój błąd. Myślałem o tym, ale jakoś tak. Robot też sobie ściągnął gierkę, nie?
Ha. Ta, fajna jest. Wszystko już przeszedłem.
No. Nie, <laughs> jeden dzień. Nie no, dwa dni chyba.
Jeden.
Jeden, no. No bo ja to tylko na odcinkach gram, nie? Znaczy nie no, tam potem.
Krótka gra, a, ale polecam.
A? No fajne z burzeniem. A co myślisz o tej, o kuli burzącej?
No spoko jest.
Ale jest strasznie ten... czasochłonna.
No to sobie w ten zamontuj na tą kulę ładunki wybuchowe. Potem kulę, kulę wsuń do domu.
Aha.
I odejdź na jakiś kawałek i bumnij.
A ja tu nie mogę mieć ten. Lol.
Bo prawym guzikiem myszy się podnosi kulę i obniża.
Nie mogę... Wiem, wiem, ale nie mogę ten... Eee, fu.
Co?
Nie mogę ładunków wybuchowych teraz mieć, jak robię mi ten. Tylko przy misji, tylko mogę mieć...
Bo nie, nie we wszystkich misjach można.
No właśnie widzę.
Kiepsko.
Ojeju. Jeju, ja tego... Ja nie umiem się w ogóle tym operować. Znaczy no, umiem burzyć się w ogóle, ale...
No, w koparkach najlepiej jak sobie zmienisz kamerę...
Wow.
Jak sobie zmienisz kamerę. Po prostu.
No ja sobie zmieniłem na tym tym, że tylko widzę ten kulę i to to, nie?
No. To jest spoko.
Jeju.
Spoko.
Kurde. Ale myszką trzeba, czy ciężko się operuje. Ej, what the hell.
Prawda.
<laughs> What the hell? Niszcz się. No i nie wyjadę jeszcze, bo w gruzy wjechałem. Mądry kostek. Trzeba to odgruzować. O, teraz mogę wjeżdżać. A, pomogę chyba. Nie się z tym. Można to tak odepchać, jak ten? Nie da się, dobra. Odgruzujmy drogę. To wygląda ten kawałek jak kawałek pizzy. Jeszcze z tym, tym, tym tutaj to. Lol. Tylko trochę takie jakby krzywe, ale takie no.
Krzywa pizza.
Krzywa pizza.
Jadłeś, jadłeś kiedyś krzywą pizzę?
Mm, nie. <laughs> Jeśli już to okrągłą.
Żałuję.
<laughs> Chociaż i tak nie można by o, idealnie okrągłej, więc w sumie chyba też krzywa była.
A może ktoś cyrkle, miał taki cyrkiel do pizzy.
<laughs> Cyrki.
I na końcu zamiast ołówka to jest nóż. Zrobił kwadratowe ciasto i na tym kwadratowym cieśle wziął cyrkiel i tak sobie objechał kółeczko.
Wątpię.
Wątpisz?
Te.
Jesteś pewien? Co wpisz na YouTubie cyrkiel do pizzy.
Mam na... Nawet czy jest takie coś, że do cięcia pizzy jest taki ten.
To jest taki cyrkiel, tylko że zamiast ołówka to ma nóż na końcu, no przecież mówi.
Mam nadzieję, że się ten... Mam nadzieję, że się nie zrestartowały opcje, jeśli chodzi o dźwięki. Dobrze słychać, jak ja tutaj ten... Bo jak nie, no to hmm, trochę źle.
Bardzo.
Bardzo w sumie. Nie, no... Pff. Dziwny, to kurde. Oj, lekka ścinka. Dobra. No, niszczy się. On się nie chce zniszczyć.
A to jest... No. <laughs> Je, no jak mogło to ominąć? Ja się nie zgadzam. Tak, z tym zniszczę normalnie. No. Nie wiem, jak to przenika przez ściany, ale dobra. Niszczę tym wysięgnikiem w ogóle. Po co kulą burzącą? Po co? I wysięgnikiem.
W dzisiejszych, w dzisiejszych czasach nikt nie używa kuli burzącej. Każdy to robi wysięgnikiem.
Tak. Ja nie mogę.
Nawet moja mama.
<laughs> A robi w, budo w budowlance?
Tak, buduje ubrania.
Buduje mosty dla pana starosty.
<laughs> Buduje mosty wysięgnikiem.
<laughs> O, odjechałem tym, nawet się nie skapnąłem. Ja nie mogę. Czekaj, tylko gdzie ja mam przód? Tutaj, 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 dobra, ogarniam. A jak się posunąć? To jest krzywo, ale jak się przesunąć tym, tym, bo tak krzywo mam. Aha, tym po prostu to jest całe. Czyli tak to jest prawie równo, dobra. Dlaczego on chce do tyłu? Naprawdę jestem odwrócony? Czy jak w lewo? Aha. Jedź. Ale mało czasu, ale mało czasu! A jeszcze mam tyle do zburzenia i jeszcze muszę do tej... Nie zrobię tej misji.
Dobra, jak się czas skończy, to dalej można misję robić.
Właśnie nie wiem, czy będzie wtedy udana.
Będzie, tylko nie dostaniesz premii za czas.
No premia to czasami połowa nagrody.
Nie, premia za czas za tysiąc, tysiąc no, złotych. Za pełny czas.
Jak ladży. Je.
Czy jakoś tak. Przynajmniej tak pisało gdzieś tam. Albo jestem ślepy.
Jeju. Rozhuśtamy to. No, niszcz się. Lol, nie ogarnia sterowania, jak jest inna strona tam. Ciekawe, czy tak... Tak, w końcu. Nie, wyłączamy światła, nie, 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 szybko po tamtym tą bierzemy, to, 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 to nie ma szans, nie, nie, odpalamy, odpalamy, odpalamy. Ścinka, dobra.
Wow, ale się podrzuciło. <laughs> Śmieszna to jest ta, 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 ten, ta ładowarka. Ona tak śmiesznie, dziwnie skręca.
No, taka gówniana.
Jakby nie mogła normalnie skręcać.
Skręca normalnie.
Tak połową
Ja też tak skręcam i co?
plecy swoje.
Tak.
Mój kolega tak skręcił się tak o sto osiemdziesiąt stopni swoje plecy. A potem nie mógł wstać z łóżka następnego dnia.
A potem, a potem umarł, bo mu kręgosłup strzelił i rdzeń kręgowy się skręgował. I co? I co? I po co mu to było?
Że to, że mam lagi. Lagi mam grając w to miło. Nie dość, że jeszcze na Penguin Packu to jeszcze tutaj. A właśnie, na Penguin Packu nie wiem dlaczego, ale są takie lagi, że się nie da <laughs> nagrywać. I póki nie ogarnę tego, to niestety nie będzie tej serii. Bo nawet jak gram, to są jakieś dziwne lagi, więc nie wiem.
Ja nie mam lagów, jak gram.
Tu nie masz Penguin Packa. Hm.
Aha. Ale mi chodzi o tą grę.
Wiem, a teraz mi laguje, no nie wiem dlaczego mi laguje. Teraz już nie wiem, naprawdę. Może dlatego, że mi się... Aha, bo mi się gierka pewnie dlatego, że się ściąga. To ten... Robot wie, co mi się ściąga.
Co się ściąga? A, to się ściąga.
No.
To, a to nie wiedziałem, co się ściąga. Raczej nic.
Tak, no nie? <laughs> Nie, ja tej misji nie, ja przepro... nie.
Zrobisz. Uda ci się.
Nie, ja wyłączam, nie, nie. To nie dla mnie, nie. <laughs> Ja to zrobię sobie.
Do ciebie? No dobra, no to a więc yy, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
<laughs> Nie, jeszcze nie. Zrobimy tylko jeszcze jedną misję, która nie będzie wymagała... O, to zrobimy. A ja to przecież zrobiłem, przecież... A to... Jeju, ja dzisiaj mam głowę. Szybko, szybko, szybko. Zrobimy sobie póki ten... O, tutaj nic dawno nie robiliśmy. Nie kula burząca. O, to! O, dobra, dobra, kominek. Aby doprowadzić do kontrolu wybuchowego, wskaz czasem... Kontrolowany wybuch? No to wiem, że ten, ale...
Tak, kontrolowany.
Ale tak, żeby gdzie spadło, bo ja nie wiem, gdzie tam... A to się okaże pewnie. A jest jakieś wejście?
Nie na tory.
Tutaj nie ma wejścia, czyli... Cóż.
Tak! Mama się mnie pyta, czy chce pączka. Nie ma to jak trosk nie ma to jak troskliwość mamy.
A myślałem, że most.
Mówi do mnie, jesteś za gruby, odchudzaj się, żartowałem.
Wow.
Potem chcesz pączka?
O, ciupę. Pięknie.
Albo mówi, nie jedz tyle, bo będziesz gruby.
A tutaj?
Dlaczego tyle jesz? Będziesz gruby, a potem...
A, tutaj w tym parku.
Aj, a potem... No.
A potem...
Ten, teges. Yy, no. To jak się nazywa to, co się tam je? Właśnie, a potem chcesz pączka?
<laughs>
<laughs>
Więc to był taki... Nie wiem, czy to jeszcze...
Monolog.
Nie, są lekkie lagi, to był taki króciutki odcinek.
Okej, to ja ze dwóch, bo muszę zjeść pączka.
Ale nietypowy.
Znaczy iść po pączka.
Dobrze, a ja pokażę, jak tu wejść do samouczka, nie korzystając z tamtej opcji, ale nie można się za to wydostać. No, naprawdę? Tyle razy wchodziłem, a mi się nie udało teraz. Akurat na odcinek. Takie tam. Specjalnie na odcinek się nie udało. I... Naprawdę. Dobra, do trzech razy sztuka. Jeśli nie teraz, to trudno. O. Dobra, nie, koniec. Więc to było na tyle. <laughs> Tak. Żeby zasubskrybować, kliknij guzik subskrybuj. Jeśli zalajkować, kliknij łapkę do góry. Jeśli skomentować, skomentuj. Do zobaczenia i cześć. Dobra, teraz już chyba dziś... Nie no, piąty raz sprawdzam. Ciekawe, czy się uda. Jestem! O yeah! Tu można nawet wejść. U, to jeszcze nie wchodziłem. Jej. Miło. Na te hangary wejdę? Yeah. No. Jesteśmy na samouczku.